Się zapisały.
O kurde!
Państwo słuchali radia dzisiaj do południa. Podawaliśmy rekord świata, wynosi prawie 31 godzin. Oczywiście będziemy bardzo szczęśliwi, jeżeli Państwo ten rekord pobiją.
Jakie muszą być?
Przeważają pary w naszej części, ale jest też jedna para małżeńska. Że to jest para. Za chwilę rozpoczniemy widzów, którzy przyszli.
Dwójkę. Dwójki potrzebuję.
Jeszcze co niektórzy zdejmują swetry. Zaczynamy! 5, 4, 3, 2, 1, start! Pierwsze sekundy. Nasi sędziowie bardzo dokładnie się przyglądają, sprawdzamy. Pocałunki są bardzo, bardzo długodystansowe i myślę, że rzeczywiście wiele godzin tutaj spędzimy. Bardzo dokładnie się przyglądamy. Przypominam, że nie wolno oderwać ust od ust, więc zobaczymy, kto najdłużej wytrzyma usta przy ustach. Numer 4, wielkie brawa dla pary numer 4. Wytrzymali minutę i 50 sekund. Przypominam, że walczymy o bardzo cenne nagrody. Już 2,5 minuty. 3 minuty. Przystojne chłopaki, nie?
No muszą się usta usta.
Jarek. Ania się bardzo dokładnie przygląda, proszę nie rozpraszać sędziów.
Ja też się rozglądam.
Ósemka, bardzo dziękujemy. Brawo, brawo, ósemka. Wielkie brawa. Powolutku. Słuchajcie, przed...
Dzisiaj 3 spośród 11 par zrezygnowały z udziału w naszym konkursie. Jedna para 24 minuty! Brawa dla dziesiątki! Brawo! Czy jacyś uczniowie tutaj brali udział?
Tak. Znaczy, co druga para to akurat częściowo pochodzi od zespołu szkół technicznych. Dopinguję ich, ale całkiem przypadkowo. Myślę, że to całkiem fajna impreza.
Zespół Szkół Technicznych najbardziej romantyczny w Leśnie?
Po stronie męskiej, powiedzmy.
Ty jesteś raczej sprinter, bo zdaje się, że ten jeden bieg można wygrał około minuty, tak?
Tak, ja raczej sprinter. Wydaje mi się, że nie wytrzymał dzisiaj za długo.
No bo nasze pary już godzinę i 17 minut.
No, to już jest co się całować.
Jest kawał całowania. Jest kawał całowania, całuje się cały czas. 5 par. Krzysztof patrzy rzeczywiście z podziwem. Karina też ze zmarzeniem. Takim ze zmarzeniem trochę. Trochę ze zmarzeniem, mówi Karina. No a tutaj nic się nie zmienia. Przed chwilą tu jedna para stoczyła małą walkę o powietrze. Widziałem panią z numerem 9, która przez chwilę lekko pięściami wytrzymali, to był jakiś kryzys. I ten kryzys został przezwyciężony. Minuta, godzina i 18. Nie ma mocnych na was. Dajcie mi coś do picia! Zbyszek, Rozwalka i Kasia Dopierała. To jest ta słynna para od ryczki, to jest ta para od przekazywania nam karteczek, od masowania się. Kasiu, jak się czujesz?
W porządku, trochę słabo mi było, ale już jest lepiej.
To naprawdę, proszę Państwa, nie ma się z czego śmiać. Powiedziałem 3,5 godziny ponad.
Jest super.
Zbyszek jest super, Zbyszek jest... Niech Państwo chwilę postoją, to się połączymy, to będziemy tak reszta! Brawo!
Zostaw 32 godziny!
Rekord Guinnessa! Zmiana przyszła! Kto chce jechać do domu? O, zbliżenie! Jest! Andale, andale, arriba, arriba. 5 godzin 50 minut. Przestań!
Po 6 godzinach i 26 minutach zrezygnowała para numer 2. Kasia Gnacińska i Krzysztof Niedzielski zrezygnowali sami. Widziałem, jak... Brawo! Popatrzyli sobie głęboko w oczy. Krzysztof kiwnął lekko głową, Kasia kiwnęła lekko głową, oboje oderwali się od siebie, podnieśli ręce w górę. Nie było tutaj żadnej interwencji sędziów. Kasiu i Krzysztofie, przede wszystkim pytanie, jak się czujecie?
No, trochę kark boli, ale jest dobrze.
Krzysztof?
Ciężko, ciężko. Jutro nie będę mógł mówić nic, bo wargi normalnie to zdrętwiały.
No właśnie, są sine i nie wiem, czy czasami jakieś zowiraksy nie będą musiały pójść.
A to już jest kryptoreklama.
Ale jak długo tak, spodziewaliście się, że tak długo będziecie tutaj się całować?
Nie, nie aż tak.
Na ile się nastawialiście?
Nie mam pojęcia, na godzinę, nie wiem. Dwie, góra.
Ja godzinę.
Ale
Kurde, mistrz filmuje z tym. Jednego biorę, jednego biorę.
Jednego synusia mieć.
Już idę.
Trzymaj się.
Tylko wytrzyj to.
Bosman Złote Usta! Wikos Polska!
Nikt nie chce oddać zwycięstwa. Dziewczyna, ona chyba dzielna była. Dajcie im pić! Tata przyszedł? Będzie bił? Niech pan ich nie bije! Są świetni!
Wezmę.
Halo?
8 minut, 20 sekund, 8 godzin, 20 minut i 5 sekund. 4 sekundy dłużej niż... 6 lat i rozumiem, że to udane małżeństwo.
No widać chyba.
500 minut całowania. Czy zdarzyło się już kiedyś w życiu, żeby 500 minut?
Nie, chyba nadrobiliśmy te 6 lat.
Niech mi pan powie, jak wyglądał ten państwa bój. Widziałem, państwo szli łeb w łeb z tą bardzo młodą parą. Czy było już tak, że stwierdziliście, że odpuszczacie?
Nie byliśmy zdecydowani walczyć do samego końca.
A co zdecydowało, że walczyliście? Pieniądze?
Raczej i tak, i nie.
To i to.
To i to.
Jechaliśmy po to, żeby zwyciężyć, tak sobie powiedzieliśmy i tak się stało.
No i silny fanklub, nie?
No oczywiście.
O, przede wszystkim.
Czy fanklub sobie zasłużył na jakąś nagrodę?
Dopingowali. Oczywiście. Zaraz gdzieś pojedziemy.
Bo myślałem, że buzi dostaną od każdego.
O nie, <laughs> już nie.
Obiecane śniadanie było podobno.
No to już Arek Wojciechowski, który tutaj obok stoi, obiecał, że w poniedziałek z czasem 8 godzin 20 minut zajęli Dorota Pinkosz i Rafał Szmydyński. Leszno!
Pieniążki od Elki, a to jest pierwsza nagroda od Centrum 500 zł. Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Proszę otworzyć, sprawdzić wszystko.
To nie będziemy jeszcze rachunek do
Rachunek też, tak.
Ty zamówiłaś, ty wygrałaś.
wpłaty. Nie będzie. Dobra.
Jeszcze? Zapomnieliśmy o jednej rzeczy.